Kto i na co może otrzymać wsparcie, jakie warunki musi spełnić wnioskodawca oraz jakie wydatki można finansować ze środków pomocowych, między innymi unijnych. Odpowiedzi na te pytania zainteresowani mogli uzyskać podczas konferencji Innowacje i przedsiębiorczość w Polsce Wschodniej, którą w Kieleckim Parku Technologicznym zorganizowała Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości.
Trochę prezentacji, dużo konsultacji. To jest rzecz, która dla nas jest sprawdzanym formatem i dziś chcielibyśmy opowiedzieć po pierwsze o, o środkach norweskich, ale też o tym, co jeszcze jest w ofercie agencji cały czas dostępne dla przedsiębiorców z państwa regionu, z województwa świętokrzyskiego.
W tym roku kończy się obecna perspektywa finansowa funduszy unijnych. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości zachęca właścicieli małych i średnich firm do ich wykorzystywania.
Pod koniec perspektywy finansowej dwa tysiące czternastego dwudziestego jesteśmy w takim momencie, w którym warto jeszcze pochylić się i spróbować zobaczyć, że ten pieniądz publiczny, choć jest trudny, to wcale nie jest aż tak bardzo trudny i próbujemy właśnie tego typu spotkaniami oswoić jakby przedsiębiorców i zachęcić ich do tego, żeby z tej oferty jeszcze skorzystać.
Innowacyjność to słowo, które podczas konferencji pojawiało się najczęściej. Przekonywano, że nowatorskie rozwiązania można stosować w wielu dziedzinach.
Dzisiejsze programy sądzę dla przedsiębiorców w branżach, które zajmują się innowacjami, jest bardzo istotne, na przykład kierunek zielonych technologii czy gospodarki odpadami.
Uczestnicy mogli skorzystać ze stoisk informacyjnych, na których można było porozmawiać z ekspertami PARP-u. Chętnie wymieniali się również własnymi doświadczeniami.
Liczę, że pozyskam informacje na temat środków dostępnych dla kobiet i liczę również na rozwój firmy w, oraz, no nie wiem, jakieś informacje dotyczące projektów innowacyjnych, finansowania projektów innowacyjnych.
Spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem. Organizatorzy liczą, że podobna frekwencja będzie miała miejsce za dwa tygodnie, kiedy ma odbyć się kolejne.